Dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrej zabawy.
No i co uważasz?
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia?
Co ja tutaj robię? <clears throat> Pokazuję i objaśniam. <clears throat> Tu <clears throat> są grzejniki. I te grzejniki są sterowane elektrycznie. Czyli jest termostat, no gdzieś tam na ścianie i ustawia się temperaturę. No i tutaj elektrycznie są zawory otwierane albo zamykane i woda idzie albo nie idzie. I moim zadaniem jest połączyć to, czyli tak jak tutaj zrobiłem, o, wchodzi zasilanie z szafy i później one są łączone w jakieś grupy. No i trzeba zmostkować od zasilania do następnego, do następnego, do następnego i do końca grupy, i później nowa grupa, znowu zasilanie idzie i znowu mostki. No i taką robotę robię. Ta firma, w której pracuję, znaczy ogólnie to szef jest niezadowolony. <laughs> Mówi, że robota za wolno idzie. Także jak dotrwamy do końca tygodnia, to będzie dobrze. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jeden kolega już sam odszedł. Drugi chciał dzisiaj jechać na rozmowę w sprawie pracy, bo mówi, że tutaj nie widzi perspektywy, ale w końcu przyszedł.
Bo się zawahał i przyszedł. Tu jest tak jak mówiłem, trzy firmy elektryczne. Stary Alpik, teraz się nazywa jakoś na B. Swiss Pro. No i ten. No i tak, wszystkie firmy elektryczne, te dwie mają swoje magazyny, mają swoje kontenery, mają biura. Jak normalna firma, a ten nie ma nic. On tu przyszedł i siedzi tu na budowie w jednym pomieszczeniu. Nie ma żadnych magazynów, żadnego zaplecza, żadnych narzędzi, nic, jedynie materiał przyjechał, kable. Szpreju do ciągnięcia kabli nie ma, już mówiłem. Rolki pożyczył dwie od Swisspro. <laughs> Chcieliśmy jeszcze dwie, to powiedział ten ze Swisspro, że więcej nie da, bo to są jego. Czyli tak mu dał z łaski. Taka to jest firma. Szef i Słowak. I nas dwóch Polaków. Cała firma. Więc w takiej firmie trudno jest karierę zrobić. Ja myślę, że on po prostu wskoczył z jakąś niską ceną na przetargu, żeby wygrać tą, żeby dostać tą robotę. A teraz się denerwuje, bo idzie wolniej niż on myślał. I może się okazać, że nie zarobi albo nawet jeszcze dołoży do tego interesu. No ale to już nie jest mój problem. Kable położone. A teraz trzeba przybindować. O tak. To nie byle jak, tylko ma być pięknie. I tego są kilometry. Kilometry na paru piętrach. Także jestem szczęśliwy, że dzisiaj tu kończę robotę. Bo to jest robota masakra. Cały dzień na kolanach, kręgosłup boli. Pokazuję i objaśniam. Tak ma być zbindowane co 20 cm. Ładnie ułożone. Jak żołnierze w wojsku. Tak ma kabel być zrobiony. I teraz tak. Dajemy co 20 cm. Na każdym piętrze jest 220 metrów trasy.
Pięter jest 5, więc 220 razy 5 daje kilometr 100. Więc na tym budynku jest kilometr 100 trasy i na drugim budynku, no nie, na drugim będzie inaczej, bo tam jest hala w środku. Kilometr 100 to wychodzi 500 bind na 100 metrów. Teraz kilometr 100 to wychodzi 5,5 tysiąca bind trzeba założyć na kolanach. Także <laughs> życzę powodzenia, ale nie ze mną te numery Brunner. Moja współpraca z Turkiem się zakończyła. Niestety nie przypadliśmy sobie do gustu. <laughs> No dziwny człowiek, dziwny człowiek, dziwna firma. Przyszedł, jak ciągliśmy kawę, przyszedł i stał gdzieś tak chyba z pół godziny i się patrzył, co my robimy. Więc pomyślałem sobie, że może chciał znaleźć przyczynę, dlaczego jego zdaniem ta robota tak wolno idzie. No, przyczyna jest taka, <laughs> że pracy jest dużo, a nas było już teraz tylko trzech, więc jak ja odszedłem, <clears throat> to zostanie dwóch, czyli Słowak i ten mój kolega, ale ten mój kolega, nie wiem, czy on w poniedziałek wróci, czy w przyszłym tygodniu wróci. Nie, w poniedziałek na pewno nie wróci, bo kupił sobie bilet na samolot i leci do Polski. Więc coś tam słyszałem, jak mówił, że w poniedziałek nie przyjdzie do Słowaka, ale Słowak mu kazał
Na następnym rondzie skręć w lewo.
to z szefem uzgodnić. <clears throat> Więc nie wiem, czy uzgodnił, czy nie uzgodnił i nie wiem, czy w ten poniedziałek, nawet jak wróci do Szwajcarii, to czy przyjdzie do tej pracy. <clears throat> No bo jest to bindowanie, no jest to bindowanie, to jest praca w takiej niewygodnej pozycji i jest tego bardzo dużo.
Na rondzie skręć w lewo.
A <clears throat> ja właśnie udaję się do Zurichu, bo tutaj mam rzut beretem.
Zurich na linii, panie prezesie.
Zürich? Ja, ja, das ist Warschau. Bitte, bitte.
Muszę tam żonie dostarczyć pewne przedmioty, które przywiozłem z Polski. No i od poniedziałku zaczynam nową pracę przy budowie luksusowego hotelu w miejscowości St. Moritz.
Na następnym rondzie zjedź drugim zjazdem.
Miejscowość St. Moritz jest to miejscowość położona w kantonie Graubünden, czyli po polsku w Gryzonii, na wysokości 1800 metrów nad poziomem morza.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem na autostradę.
A jest to miejscowość turystyczna, gdzie znajdują się głównie hotele i 5000 mieszkańców niecałe. Mieszka w St. Moritz. Nigdy w St. Moritz oczywiście nie byłem. Myślę, że będzie to coś podobnego do Davos, czyli dużo hoteli, dużo sklepów i dużo skośnookich turystów. Tak myślę, że tak to będzie. Praca, tak jak mówię, przy budowie luksusowego hotelu. Nie wiem na jak długo, nie wiem co to za praca, nie wiem czy się tam nadam, nie wiem czy się dogadamy z majstrem. Wszystko się okaże w przyszłym tygodniu. A póki co, tak jak powiedziałem, jadę do Zurichu i w Zurichu też coś tam ponakręcam, jakieś obrazki z Zurichu, ponieważ mam dużo czasu.
Hallo! Hallo! Warten Sie bitte! Hallo! Hallo! Zurich! Wo ist Zurich? Zurich! Zurich! Wo ist Zurich? Zurich! Zurich!
Jestem w Zurichu, w ścisłym centrum. Kiedyś mówiłem na filmie, że w Szwajcarii nigdy mnie nikt nie zaczepił i nie chciał pieniędzy, a w Polsce, że jest to nagminne. No i właśnie stało się to pierwszy raz. Podszedł do mnie jakiś człowiek w wieku około 30 lat i chciał, żeby mu dać 10 rapenów. 10 rapenów to jest tak jak nasze 10 groszy. Jesteśmy w ścisłym centrum Zurichu, nad jeziorem. O, właśnie płynie jakiś kuter wycieczkowy.
Tutaj mamy Quaibrücke, czyli most Quai, <laughs> nie wiem, cokolwiek to znaczy. Tutaj znajduje się przystań, skąd odpływają statki. Bilet na statek kosztuje tyle, co przejazd autobusem. Więc jak ktoś na przykład ma wykupiony jakiś tam miesięczny, czy tygodniówkę, czy bilet na podróżowanie komunikacją miejską w Zurychu na cały dzień, to również może wsiąść na ten statek, który tam płynie i zaraz przypłynie, i sobie przepłynąć przez jezioro. Tak jakby jechał autobusem. Widok na jezioro Zuryckie. Nie widać drugiej strony, nie widać końca jeziora, ponieważ dzisiaj jest troszkę jakby tak przymglone, ale normalnie widać na koniec jeziora po drugiej stronie zabudowania. Dzisiaj nie widać niestety. Oczywiście tymi statkami podróżują głównie turyści, a nie ludzie, którzy chcą tam coś, powiedzmy, po drugiej stronie jeziora załatwić. Chociaż i tacy też są, ale głównie turyści podróżują w celach widokowych.
A tam płynie drugi statek. Tak wygląda miasto z oddali. Tu jest ten most, o którym mówiłem. To jest ścisłe centrum Zurichu. Tu niedaleko jest Bahnhofstrasse. Najdroższa ulica Europy. Nie wiem, czemu ona jest najdroższa, czy dlatego, że są tam bardzo drogie sklepy, czy czynsz bardzo dużo kosztuje. <laughs> No nieistotne, w każdym razie tak się mówi. Bahnhofstrasse w Zurichu, czyli najdroższa ulica Europy.
Fa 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 fi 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 szu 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 szy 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 k k k k k k k k k d d d d d d d d d.
Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Jeśli film się podobał, to poproszę łapkę do góry, a jak się nie podobał, to w bok. <laughs> Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. W tym celu należy przycisnąć przycisk pod filmem subskrybuj, a następnie wyskoczy dzwoneczek. Ten dzwoneczek też należy nacisnąć. Lajkujcie i komentujcie moje filmy. Pozdrawiam z Zurichu. Do następnego razu. Jak to się mówi w Szwajcarii, bis nächste Mal. Ciao.
Zurich na linii, panie prezesie.
Zürich? Ja, ja, das ist Warschau.
Ciszej!
Bitte, bitte.